Jednym z cennych aspektów wystawy tysiąc dziewięćset dwadzieścia Cud Wisły jest prezentacja oryginalnego umundurowania, uzbrojenia i oporządzenia używanego przez żołnierza polskiego w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym i w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w czasie walk z bolszewikami. Bardzo dużo wystawionych eksponatów ma swoją indywidualną historię. Zobaczymy kurtkę kapelana Armii Polskiej we Francji. Uszyta została gdzieś pod Paryżem, przybyła razem z kapelanem i z armią do Polski i wiemy, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku była w użyciu w polu, ponieważ zachowało się taki bardzo mały, ale symboliczny element. Jest to odznaka za rany i kontuzje noszona na piersi. Każda gwiazdka nałożona na wstążkę w barwach Orderu Virtuti Militari to jest jedna rana lub kontuzja. Mamy także kurtkę ułana pierwszego pułku szwoleżerów Józefa Piłsudskiego. Kurtka, która ma bardzo ciekawą historię, ponieważ ona została uszyta około tysiąc dziewięćset szesnastego roku i była używana przez e, nieznanego niestety z nazwiska e, ułana w Legionach Polskich, w pierwszym pułku e, ułanów Legionów Polskich. Następnie po odzyskaniu niepodległości zgłosił się do nowo tworzonych oddziałów i w tej kurtce dalej służył. E, dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku doszyto do niej naramienniki zgodnie z nowymi przepisami ustanowionymi, ustanowionymi w grudniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Zatem widzimy, że to uzbrojenie, to umundurowanie było bardzo, bardzo różnorakie. Pochodziło z zagranicy, tak jak wspomniana kurtka kapelana, jak też używana jeszcze w czasie pierwszej wojny światowej. Obejrzymy także pamiątki osobiste po dowódcy jedenastego Pułku Ułanów Nadwiślańskich Edwarda Kleszczyńskiego. Edward Kleszczyński całą służbę wojskową przebył z legionami. Służył w pierwszym Pułku Ułanów. Następnie w odrodzonym Wojsku Polskim objął funkcję zastępcy, a w dziewięćset dwudziestym roku dowódcy jedenastego Pułku Ułanów Nadwiślańskich.
Oczywiście nie może zabraknąć też artystów, artystów w mundurze, którzy podobnie jak w okresie Legionów służyli w Wojsku Polskim. Będziemy mieć mundur artystę, artysty, malarza Władysława Dunin-Borkowskiego, który służył w siódmym Pułku Ułanów. Podobnie broń, podobnie szabla Wojska Polskiego. Obejrzeć możemy szablę wzór siedemnaście, którą właściciel, już nieżyjący Stanisław Duś, pieszczotliwie nazywał kozicą. Zobaczymy też na głowniach szabel inskrypcje, czy to odnoszące się do y, żołnierzy, do kolegów z pułku, y, tak jak szabla, którą otrzymał lekarz czterdziestego drugiego Pułku Piechoty od kolegów w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Więc to są wszystko już daty miesięczne, bądź grawerowane początkami wierszy, jak wiersz Hymn do miłości ojczyzny. Zobaczymy także unikalny zabytek, szablę generała Kazimierza Sosnkowskiego. Szablę, którą otrzymał w tysiąc dziewięćset szesnastym roku od legionistów, od drugiego pułku e, strzelców legionowych, tak, tak się nazywał e, piąty Pułk Piechoty Legionów, e, którą nosił przez właściwie całe dwudziestolecie międzywojenne. Szabla ta, no, bardziej jako szabla paradna, posiadała troszkę specjalnie wyprofilowane kabłąki, tak żeby ona po prostu nie przeszkadzała, nie zahaczała o rękę. I na zdjęciach, gdzie widzimy generała Sosnkowskiego z szablą, właśnie zobaczymy tą szablę. Ona jest wystawiona obok kurtki marszałka Józefa Piłsudskiego, jednej z kilku zachowanych w Polsce, jednej z trzech kurtek zachowanych w Polsce. Muzeum Narodowe w Krakowie szczyci się posiadaniem jednej z nich. Aby widzowi unaocznić, z jakich elementów składało się odrodzone Wojsko Polskie, wyeksponowaliśmy wycinanki wydawane w latach jeszcze tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, dziewięćset dwudziestym i później. Wydawać by się mogło, że no, zabawka dla dzieci. Z dzisiejszego punktu widzenia jest to wspaniałe źródło ikonograficzne do historii Wojska Polskiego. Zobaczymy sylwetki może troszkę statyczne, może nieartystyczne, służące do tego, aby je wyciąć i ustawić w szeregu wojsko. Ale zobaczymy Wojsko Wielkopolskie, odrębnie umundurowane. Zobaczymy Armię Błękitną, czyli Armię Polską przybyłą z Francji. Zobaczymy także wycinankę pod nazwą Kompania Szturmowa. A zobaczymy tam żołnierzy umundurowanych jeszcze według przepisów z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w hełmach niemieckich wzoru z szesnastego roku, ale to jest Wojsko Polskie. I tutaj troszkę wspominałem dużo o tych przepisach, to jest też temat bardzo złożony. Niemniej w grudniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku postanowiono, aby ujednolicić umundurowanie Wojska Polskiego. Tak narodził się mundur wzór tysiąc dziewięćset dziewiętnaście, który obowiązywał do połowy lat trzydziestych. Jednak w toku prowadzenia działań wojennych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku nie było fizycznej możliwości, aby wszystkich jednakowo wyekwipować, umundurować. Dlatego te stare formacje tworzone w kraju, tworzone za granicą, walczyły w tym, co ze sobą przyniosły, bądź to, co udało się kupić Polsce, głównie z Francji, z Włoch i ze Stanów Zjednoczonych. To jest mało znany fakt. Bardzo dużo mundurów i oporządzenia wojskowego zakupiono z demobilu armii amerykańskiej. Między innymi w takie mundury odziewano ochotników zgłaszających się do armii ochotniczej. Ale nie tylko mundurem, nie tylko mundur był ważny. Oczywiście to zewnętrznie, jak wyglądał żołnierz polski, też było pewnym zaprzeczeniem, jak wyglądał żołnierz bolszewicki. Bardzo często bosy, byle jak ubrany. Jedynie karabin mógł świadczyć o tym, że był to żołnierz. Jednak to bardzo, jednak to młode państwo, które borykało się z, ze wszystkimi problemami, jakie można było sobie wyobrazić, z wojną, z niedoborem, jednak żołnierz polski zawsze nosił godło na czapce, czyli orła. Podobnie prezentujemy tutaj w ekspozycji broń palną. Przedstawiamy karabiny produkcji francuskiej, produkcji włoskiej, produkcji japońskiej. Nawet y, Wojsko Polskie używało karabinów systemu Arisaka, które udało się zakupić z demobilu.
Obok tego oczywiście to, co znajdowało się na miejscu w, na terenach tworzącego się państwa polskiego, czyli uzbrojenie austro-węgierskie i niemieckie. Bardzo wielką pomoc walczącej Polsce podały Węgry. Mało o tym się wie, ale Węgrzy dostarczali części i amunicję do karabinów. Jedna z fabryk węgierskich w dwudziestym roku przestawiła się tylko i wyłącznie na produkcję amunicji dla Polski, dla armii polskiej. Nie przypadkiem dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Skierniewicach, no to jest bardzo blisko już Warszawy, rozładowano cały transport amunicji. Wśród moich ulubionych eksponatów jest manekin konia osiodłany rzędem końskim wzór tysiąc dziewięćset siedemnaście. Kompletny rząd koński wyprodukowany został w Wielkiej Brytanii i zakupiony dla Wojska Polskiego. Używał go Władysław Dunin-Borkowski w okresie walk z bolszewikami. Tego typu rzędów używali też kawalerzyści uczestniczący w bitwie pod Komarowem. A lanca, lanca z y, dołączonym proporczykiem prawdopodobnie pierwszego pułku ułanów krechowieckich również jest takim przykładem oręża używanego przez Wojsko Polskie. Lanca jest produkcji niemieckiej.